Ale proszę Państwa, zrobiliśmy takie doświadczenie na SGGW, gdzie chcieliśmy zobaczyć, w jaki sposób traci właśnie jędrość owoce, tracą jędrość jabłka w czasie transportu. Tutaj zrobiliśmy takie kombinacje, kombinacje zaraz będą, ale zrobiliśmy tak. Owoce zebrane, bezpośrednio wysłane w kontenerze i po 2 miesiącach przechowania. 4 i 6 miesiące, kiedy indziej się z Państwem podzielę tymi informacjami. Dzisiaj będziemy rozpatrywać te dwa terminy, czyli zerwane owoce załadowane w kontener i wysłane, i druga kombinacja, gdzie były przechowywane 2 miesiące w kontrolowanej atmosferze, 2,5% dwutlenku węgla, 1,2% tlenu, transport 60 dni w temperaturze 2 stopni, czyli symulowana ten właśnie temperatura, jaka jest w kontenerach, powinna być, różnie to bywa, i później obrót i spadek jędrności po 5 dniach, 10, 15 w temperaturze 25 stopni. Oczywiście jakimś parametrem wyjściowym musieliśmy odnosić się, były to parametry wyjściowe w czasie zbiorów. Zobaczcie Państwo, że owoce zebrane, można powiedzieć, w punkt. Nie ma produkcji wysokiej etylenu w komorach nasiennych, zarówno w gali, jak i w Red Jonaprince. Jędrność bardzo dobra, wysoka. Gala 80 newtonów, Prince 78, czyli 7,8 kg i test skrobiowy w odpowiednim. Tutaj trochę w gali już ten niby za bardzo, powinno być koło 6, 6,5, tutaj mamy prawie 8, ale Red Jonaprince oberwany w punkt. Ze względu na to było trochę tutaj celowo opóźniony zbiór w odmianie gala, ze względu na to, żeby w porównanym tym terminie zrobić to doświadczenie. Ale do czego zmierzam? Były tutaj 4 dodatkowe jeszcze kombinacje, czyli kontrola, worek, MAP i kombinacje z Protapsem i Protaps plus MAP. Proszę Państwa, zobaczcie, po 2 miesiącach, tutaj mamy oczywiście jędrność wyjściową, po 2 miesiącach transportu w temperaturze 2 stopni, co się dzieje z jabłkami odmiana gala, gdzie ta odmiana jest charakteryzowana jako odmiana, która nadaje się właśnie do obrotu, czyli powolnie się mięknie.
Tam, gdzie nie było aplikacji SmartFresh ProTabs, jędrność nam spadła w tym kontenerze do 60 newtonów, czy tam do 6 kg jędrności. Po aplikacji ProTabs została utrzymana. Ale zobaczcie, po pierwszych 5 dniach spadku jędrności jakiegoś nie zauważyliśmy, ale później ten spadek jędrności jest drastyczny czy szybki i po 15 dniach jest już poniżej 5 kg. Tutaj akceptowalność rynku jest poziom około 55 newtonów, czyli 5,5 kg. Czyli po 10 dniach już mogą być problemy z przyjęciem tych owoców na rynku docelowym. Oczywiście owoce po ProTabsie są nadal twarde i mają około 7 kg jędrności. Tutaj mieliśmy właśnie ten eksport owoców bezpośrednio po zbiorze. Eksport odmiany Gala po 2 miesiącach przechowania w kontrolowanej atmosferze, czyli bardzo krótko. No i ta sama historia, 2 miesiące w kontenerze w 2 stopniach, no i później 5 dni, 5 dni, 5 dni w temperaturze 25 stopni. Zobaczcie tutaj podobna historia, nawet jeszcze po 15 dniach zdecydowanie niższa jędrność tych owoców. Po aplikacji SmartFresh spadek był, ale tak samo jak w pierwszym przypadku około 7 kg ta jędrność po 15 dniach była. Czyli żadne inne elementy czy inne rozwiązania na dalekie wysyłki nie utrzymują jakości owoców. No i tutaj ocena przez konsumentów oczywiście w skali od 1 do 9. Oczywiście po ProTabsie zostały te owoce najlepiej ocenione. To była Gala. W tej chwili, proszę Państwa, jest odmiana Red Jonaprince, gdzie w komorach chłodniczych tej odmiany mamy bardzo dużo i na pewno większość z nas, z Was, Państwa, wiąże z tą odmianą duże nadzieje, że będą za nie dobre pieniądze. Oczywiście musimy też się postarać o to, żeby dojechało to na te dalekie rynki. No, owoc oczywiście Red Jonaprince nie ma problemu z wybarwianiem się. Rumieniec ma bardzo ładny, czyli taki jak tam wymagają. Tylko jest sprawa tego typu, że zdecydowanie szybciej mięknie ta odmiana niż Gala. Ta sama historia, oberwane owoce, aplikacja SmartFresh ProTabs i wysyłka 60 dni w temperaturze 2 stopni. I zobaczcie, tam gdzie nie było aplikacji ProTabsa, jędrność spada od razu nam przy dojechaniu tylko do miejsca celowego już do 6 kg. Później mamy drastyczny spadek jędrności, czyli cała grupa Jonagoldów nie jest to Nie są to owoce, które nawet dobrze zebrane, przechowane, ale jak dostaną już atmosfery i trochę ciepła, żeby utrzymały nam tą jędrność. I zobaczcie, co się dzieje. Po 15, tutaj 15 dnia ta jędrność jest około tylko 4 kg i ta jędrność jest już nieakceptowalna przez tych klientów. Oczywiście po aplikacji są to owoce nadal zadowalające i spadku jędrności nie ma. 2 miesiące w kontrolowanej atmosferze i tutaj wysyłka jest podobna sytuacja. Po aplikacji SmartFresh utrzymana jędrność, wysoka jędrność, gdzie rynek na pewno będzie odpowiadał wzrostem zamówień na te jabłka. A zobaczcie, bez aplikacji, co się dzieje. Po 15 dniach w temperaturze 25 stopni te jabłka już mają poniżej 4 kg jędrności. Oczywiście jedynie tylko przy pierwszych otworzeniu czy przy pierwszym terminie badania jest jeszcze w miarę akceptowalne, ale później już to jest za późno na tą odmianę, żeby ją sprzedawać na dalekie rynki. No i to jeszcze jest większa różnica, jeżeli chodzi o ocenę przez konsumentów, czyli tutaj Red Jonaprince'a na pewno sprzedaż czy wysyłka w kontenerach musi być najpierw poprzedzona aplikacjami SmartFresh Protex.